Podcast geopolityczny, przy mikrofonie Leszek Sykulski. Witam Państwa serdecznie. W środę piątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Polskę odwiedził prezydent Ukrainy Wołodymyr Zelenski. Wśród wielu komentarzy, które podkreślały partnerstwo polsko-ukraińskie, mówimy oczywiście o mediach głównego nurtu w Polsce, ale także w niektórych krajach zachodnich, nie milkną echa słów wypowiedzianych przez prezydenta Zełenskiego oraz tego, co właściwie nie padło, to czego nie było podczas tej wizyty, to czego zabrakło podczas tego oficjalnego spotkania. No ale zacznijmy od, od pierwszej kwestii, czyli czy była to najważniejsza wizyta zagraniczna prezydenta Zełenskiego w tym roku, jak sugeruje zresztą część, część mediów głównego nurtu w Polsce, podkreślając ogromną ra-, rangę, ogromne, mówiąc o ogromnym wydarzeniu. No, w mojej ocenie dużo ważniejsze dla Ukrainy, dla samego prezydenta Zełenskiego były te nieoficjalne i niezapowiedziane wizyty w Waszyngtonie oraz ta wizyta łączona w Londynie, Paryżu i Brukseli. Co do tego nie mam najmniejszych złudzeń, że kluczowa dla Ukrainy sprawa wsparcia militarnego i finansowego zależy przede wszystkim od podsta-, od postawy trzech podmiotów, jeśli chodzi o stosunki międzynarodowe, czyli Stany Zjednoczone, Wielka Brytania i Unia Europejska. Polska jest oczywiście pewnym istotnym elementem, ale na pewno nie najważniejszym w całej tej, w całej tej układance. No i tutaj, szanowni państwo, warto zastanowić się nad wymiarem geopolitycznym oraz wymiarem takim, powiedziałbym, gospodarczym tej, tej wizyty, bo wbrew temu, co mówił pan prezydent Andrzej Duda, który zapewniał o pełnym wsparciu Polski dla walczącej Ukrainy aż do jej zwycięstwa, jak to, jak to podkreślał, i, i, i mówił o tym, że nie będzie żadnych układów ponad głowami Ukraińców, to wiemy doskonale, że te decyzje nie zależą od Polski. Tu mówienie o tym, że będzie można mówić o układaniu się, kiedy ostatni agresorzy opuszczą ukraińską ziemię i tak dalej, i tak dalej, to są pobożne życzenia, to są jakby, to jest pewnego rodzaju po-, takie podejście romantyczne do, do polityki i myślę, że warto tutaj zwrócić uwagę, że to nie nie Polska będzie decydowała o ostatecznym traktacie pokojowym. To, czy będą jakieś układy ponad głowami Ukraińców, no niestety, niestety w niewielkim stopniu zależy od samych Ukraińców, ponieważ doskonale znam, wiemy, jak bywało w historii, że wielkie mocarstwa prędzej czy później potrafiły się dogadywać ponad głowami państw małych i średnich i trudno nie spodziewać się również takiego obrotu sytuacji tutaj, czy też nie dopuszczać takiego, takiego scenariusza. Nie dopuszczać takiego scenariusza. Natomiast, szanowni państwo, to, czego na pewno zabrakło, to, czego na pewno zabrakło w, podczas tej, tej wizyty, to kwestii rozwiązania kwestii gospodarczych. Przede wszystkim jeśli chodzi o ogromny napływ zboża ukraińskiego do Polski. Nie było nic powiedziane w oficjalnych oczywiście enuncjacjach na konferencji prasowej o tym, aby obaj prezydenci rozmawiali o kwestii przywrócenia ceł na produkty rolne ukraińskie. To jest bardzo paląca sprawa, doskonale wiemy, jak mocno spadły ceny na, na rynku, na rynku rolnym, jak mocno odczuwa polska wieś, polscy rolnicy właśnie ten właściwie niekontrolowany napływ zboża ukraińskiego, zboża ukraińskiego do Polski i w tym zakresie ani premier Morawiecki, ani prezydent Duda absolutnie tutaj nie zabrali żadnego stanowiska, nie zabrali twardego głosu w tej, w tej sprawie. Podobnie, szanowni państwo, kwestia regulacji rynku transportowego. Doskonale wiemy, że to jest także pewien, pewna kość niezgody między Polską a Ukrainą. Kolejna kwestia to jest kwestia blokowania polskich transportów kolejowych przez stronę ukraińską. Mówimy o transportach do Chin i z Chin do Polski. Te, te, te blokady zdarzały się i nie zostały w żaden sposób wytłumaczone przez stronę ukraińską. Tutaj nie została te, ta sprawa zupełnie, zupełnie rozwiązana. No i wreszcie, szanowni państwo, kwestia ludobójstwa na ludności polskiej dokonanego przez nacjonalistów ukraińskich w okresie drugiej wojny światowej. O tej sprawie wielokrotnie już mówiłem. Tutaj w żaden sposób prezydent Zelenski nie zaskoczył Polaków, nie padło słowo przepraszam. W tym roku jedenastego lipca symbolicznie będziemy obchodzić osiemdziesiątą rocznicę rzezi wołyńskiej. Nie było mowy w ogóle o kwestii upamiętnienia ofiar ukraińskiego ludobójstwa na narodzie polskim, nie było mowy o ekshumacjach, co więcej, nie było mowy o penalizacji odradzającego się banderyzmu. Nie tylko niestety na Ukrainie, ale także już w Polsce widzimy także te nawiązywanie do barw Ukraińskiej Powstańczej Armii w przestrzeni publicznej. Brakuje, zdecydowanie zabrakło tutaj posta- twardego postawienia sprawy przez stronę polską i domagania się właśnie potępienia i karania za, za, za gloryfikację ludobójców, ludobójczej ideologii takich zbrodniarzy jak Bandera, Szuchewicz, Ukraińska Powstańcza Armia, Organizacja Ukraińskich Nacjonalistów i tak dalej, i tak dalej. Tutaj prezydent Ukrainy absolutnie nie zrobił nic w tym zakresie. Prezydent Polski i premier Polski również tutaj nie zrobili, nie zrobili nic. Nie było żadnego symbolicznego słowa przepraszam, chociaż oczywiście Chociaż oczywiście za, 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 za taką zbrodnię, za, za, taki, za, za, za takie ludobójstwo, no, no trudno, trudno jest ograniczyć się tylko i wyłącznie do słowa przepraszam. Tutaj muszą iść czyny, musi, musi oczywiście nastąpić, nastąpić zakaz, zakaz gloryfikacji ludobójców, no i oczywiście godne upamiętnienie, to czego, na co cały czas naród polski, naród polski czeka. No ale szanowni państwo, nie załatwiono spraw gospodarczych, nie załatwiono spraw historycznych, natomiast, natomiast podpisano umowy, umowy na dostarczenie uzbrojenia dla Sił Zbrojnych Ukrainy. Chodzi o sto pięćdziesiąt transporterów opancerzonych Rosomak, o trzy moduły kompanijne Raków. Chodzi o moździerze Rak, samobieżne oczywiście. Tu jest dwadzieścia cztery sztuki tych samobieżnych moździerzy Rak i dwanaście artyleryjskich wozów dowodzenia, do tego sto ręcznych zestawów przeciwlotniczych Piorun, no i do tego oczywiście jeszcze karabinki, karabinki Grot. Zgodnie z zapewnieniami strony polskiej te, te zakupy mają być sfinansowane przez Stany Zjednoczone i przez Unijny Europejski Fundusz Wsparcia. Jak będzie, no to jeszcze zobaczymy. Natomiast jest jeszcze tutaj bardzo istotna jest inna umowa o współpracy w produkcji amunicji sto dwadzieścia pięć milimetrów, no, czyli takiej amunicji, która jest używana na przykład w czołgach T siedemdziesiąt, T siedemdziesiąt dwa. Natomiast, szanowni państwo, widać tutaj ogromną uległość, ogromną uległość ze strony, ze strony establishmentu trzeciej Rzeczypospolitej, ze strony rządu w Warszawie. Mamy do czynienia z absolutnym odpuszczeniem kwestii historycznych, bardzo istotnych dla polskiej tożsamości narodowej. Mamy do czynienia z odpuszczeniem kwestii gospodarczych, chociażby właśnie tranzytu, tranzytu, tranzytu zboża. No, jest, można powiedzieć, ta uległość i ta bezwarunkowa pomoc dla Ukrainy na całej linii. Na całej linii mamy do czynienia z uległością rządu, rządu w Warszawie i w tym kontekście niezwykle zastanawia wypowiedź prezydenta Ukrainy Wołodymyra Zełenskiego, który powiedział, to będzie cytat, w przyszłości nie będzie między naszymi narodami granic politycznych, gospodarczych i, co bardzo ważne, historycznych. Koniec, koniec cytatu. No, wypowiedź niezwykle zastanawiająca z punktu widzenia polskiego interesu narodowego, z punktu widzenia polskiej racji stanu bardzo niepokojąca, ponieważ mamy do czynienia z takim, można powiedzieć, no, przypom- przypomnieniem o tej koncepcji geopolitycznej Ukropolu. Ukropolu, czyli Federacji Polsko-Ukraińskiej, no niezwykle niekorzystnej z punktu widzenia interesów państwa polskiego, gdzie to państwo polskie, gdzie to naród polski miałby w, w takiej federacji ponosić główny ciężar odbudowy Ukrainy i zmagania się zresztą także z ukraińskim nacjonalizmem. To przypomina oczywiście czasy drugiej Rzeczypospolitej, te ogromne problemy, jakie, jakie były, jeśli chodzi o tarcia narodowościowe, tarcia cywilizacyjne. Wiemy doskonale, że Ukraina to jest inna cywilizacja niż nasza, to nie jest cywilizacja łacińska, a zgodnie z zasadami wyłożonymi przez profesora Feliksa Konecznego wiemy doskonale, że nie można być cywilizowanym na dwa sposoby. W kraju, w którym istnieją przedstawiciele dwóch cywilizacji, będą się one po prostu ścierać, będą się one ścierać, będą, będą prowadzić do potężnych problemów. No i szanowni Państwo, jeszcze warto odnotować kwestię ostatnią, czyli kwestię odznaczenia prezydenta Zełenskiego najwyższym polskim odznaczeniem, Orderem Orła Białego. Osobiście uważam jakby całą, całą uroczystość za skandaliczną. Forma, w jakiej, w jakiej odebrał prezydent Zełenski ten, to najwyższe polskie odznaczenie, absolutnie nie, nie korespondowała z rangą tego odznaczenia. Mam na myśli i, i ubiór głowy państwa ukraińskiego, i także cały kontekst, bo musimy sobie zdawać sprawę, że prezydent Zełenski absolutnie nie zrobił nic dla pojednania. W mojej ocenie oczywiście nie zrobił nic dla pojednania między narodem polskim a ukraińskim. Wiemy doskonale, że emocje, chwilowe emocje z, przeminą, natomiast, natomiast tutaj nie mamy żadnych podwalin do tego, aby mówić o trwałym pojednaniu polsko-ukraińskim. Polacy oczywiście emocjonalnie bardzo, bardzo szeroko zaczęli pomagać Ukraińcom, ale już teraz widzimy, że, że ta pomoc była robiona w dużej mierze chaotycznie, że spora część pomocy, jeśli chodzi o nasze podatki, była wydatkowana niewłaściwie. Zresztą wiemy doskonale o tej, tej pomocy socjalnej dla, dla Ukraińców, także z terenów, które nie są objęte działaniami zbrojnymi i tak dalej, i tak dalej. Możemy tutaj wie, wiele tych rzeczy wymieniać. Już sama deklaracja prezydenta Dudy o rozważeniu przekazania wszystkich migów dwadzieścia dziewięć, którymi dysponuje Polska, no też jasno pokazuje skalę uległości, skalę bezwarunkowej pomocy wobec Ukrainy. Moim zdaniem jest to postawa absolutnie skandaliczna, niezgodna z polską racją stanu, niezgodna z polskim interesem narodowym. Moim zdaniem tego typu postawa niczym dobrym dla Polski się nie skończy. Dziękuję Państwu za uwagę.